Czy to ptak? Czy samolot? Nie, to jest rekin. Tu, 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 tu. Witam wszystkich na kanale PEPCO X D. Ja jestem Pepco i to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj odcinek specjalny z rekinami. Dzisiaj chciałem wam przedstawić moje rekiny. A więc dobra, tu jest mój pierwszy rekin. Dobra, takie co kupiłem na wakacjach. Tu są te takie małe piraty. Tu jest z klocków Lego. Tutaj mam z Fortnite'a. Idziemy. I ostatni, a raczej przedostatni jest tym. I już ostatnim jest berło z, z rekinem. I mam do was pytanie, czy wy macie jakieśkolwiek rekiny, czy lubicie rekiny, to napiszcie w komentarzu.